Cześć! Zapraszam do obejrzenia mojego drugiego nagrania po polsku. Mam na imię William i moją misją jest nauczyć się języka polskiego. A naprawdę nie chcę nagrywać moich żałosnych prób mówienia, ale myślę, że muszę jakoś zmuszać się do mówienia. Na południu U S A nie mam zbyt wiele możliwości, aby rozmawiać z Polkami. Więc dlatego na YouTube robię ze siebie głupka. A boję się mówić po polsku. Boję się robić błędy. A gdy byłem w Polsce, bałem się rozmawiać z moimi przyjaciółmi. Kiedy próbowali z mną rozmawiać, nic nie przychodziło mi do głowy. A, a teraz, jeśli spotkalibyśmy się na ulicy, nie mógłbym z tobą rozmawiać. A przynajmniej niezbyt dobrze. A pomyślałem, że powinienem robić filmy w języku polskim, aby przezwyciężyć strach. Będę się starał robić kilka filmów co tydzień. A planuję, a planuję napisać kilka myśli, zapamiętać je, a następnie zrobić krótkie filmiki po polsku. A czy zapamiętywanie tego, co napisałem, umożliwi mi, umożliwi mi sprawną konwersację w realnych sytuacjach życiowych? Prawdopodobnie nie. Niestety. Ale mam nadzieję, że ćwiczenie mówienia a, pomoże mi mówić lepiej po polsku. Życzcie mi szczęścia. A, dziękuję za obejrzenie mojego nagrania. A, wiem, ja wiem, że zrobiłem sporo błędów. Proszę, jeżeli chcecie, zostawcie komentarz. A do następnego razu. Pa!